Witajcie, towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z naszej kochanej serii to przez Równej Polski. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku udało nam się oczywiście tutaj walczyć z Rumunią, jak dobrze pamiętam też z Austrią, choć tego nie jestem pewien, ale na pewno udało nam się tam zwasalizować Słowenię i Mołdawię. W międzyczasie, moi drodzy towarzysze, zaanektowaliśmy też Litwę. Jest to nasz piękny plan do tego, towarzysze, aby tutaj zrobić sobie Rzeczpospolite Obojga Narodów nie sprawdził się, gdyż potrzebujemy po pierwsze stabilności na poziomie trzecim, co akurat nie byłoby czymś trudnym, acz potrzebowalibyśmy Mińska i... Nie Mińska, tylko potrzebowalibyśmy Kijowa i Turowa, gdzie niestety Turów należy do Rosji, no co nam troszkę szkodzi, towarzysze, troszkę nam szkodzi. Kijów jakoś byśmy tam, myślę, zorganizowali, no ale niestety, towarzysze, no nasze plany póki co legły w gruzach. Acz, towarzysze, acz. Ojojoj, aż się zagadałem. Acz, towarzysze. Wasz kochany marszałek uznał, iż no w Afryce nie ma wyzwolonych państw. Powiedzmy też, że kolonizacja nigdy się nie skończy, przecież to jest pretekst do tego. No aby po prostu czerpać, żeby korporacje, towarzysze, czerpały sobie z tych afrykańskich plemion, po prostu, towarzysze, pieniądze. A my jako równa Polska nie mieliśmy swoich kolonii, więc nie mogliśmy ich wyzwolić. Acz, towarzysze, nadeszła wiekopomna chwila, gdzie możemy wyzwolić jeden kraj. Tym krajem, moi drodzy towarzysze, jest Trypolitania. Chyba tak, chyba dobrze powiedziałem, Trypolitania. Ma ona sojusz z Chorwacją i z Katarem. Tak, Katarem. Więc towarzysze, jako że jestem waszym kochanym marszałkiem, uznałem, że wyzwolę to państwo, no bo towarzysze, to nie jest w ogóle po chrześcijańsku, aby ono w ogóle tutaj było tak zniewolone, więc tak. Co my bierzemy? Bierzemy sobie status, oczywiście towarzysze, imperializm, ale to nie jest imperializm, to jest tylko casus belli, bo nie można wziąć innego. Jakbym mógł wziąć innego, to bym wziął inny, no ale nie mogę. Nie mogę wziąć innego. Oczywiście nie wzywam tych sojuszników, bo nie chcę, żeby ich sojusznicy do mnie doszli. I towarzysze, akceptuję tą wojnę. Zmniejszę sobie na poziom trójkę, na poziom 3 tutaj szybkość. No, jak sami pamiętacie, moi drodzy towarzysze, ostatnio to ciężko to działało, że tak powiem, ciężko. I tak, po pierwsze, armia numer 1, niech minie jeden dzień. No, nie możemy tu przejść. Halo, halo, oj. Czuję, że może być zaraz nieprzyjemnie. Skoro tak jest. Bo nie mamy tutaj żadnego prawa przemarszu, bo tak, przez Bułgarię moglibyśmy teoretycznie przejść, tak? O, tak, oni nam dadzą prawo przemarszu, oni też. Oni też nam dadzą tutaj, no właśnie. Arabia Saudyjska nam nie da, gdyż to jest nasz rywal. I tu się, towarzysze, pojawia problem. No bo jak nie przejdziemy przez Arabię, no to przez co mamy przejść?
O, dobra, to już sobie wzięli prawo przemarszu, więc tak. Tutaj oczywiście lokalna siła handlu, czy tutaj produkowanie? Nie, lokalna siła handlu wystarczy i tak. Bierzemy tą armię, niech ona idzie tutaj. I druga armia, niech ona idzie tutaj. Proszę bardzo, towarzysze, wszystko jest rozdysponowane. Jedna armijka już widzę prawie zajęła tutaj Chorwację. Bardzo ładnie, niech sobie zajmują. Czy moi wasale mają może tutaj jakieś... Nie, nie to, chociaż... Tak, to też tutaj mógłbym. Ale czy oni może mają tutaj jakieś... Nie mają żadnych krabów, niestety. No, a więc, co zrobimy, towarzysze? My oczywiście wyzwolimy Chorwację, no bo dlaczego mielibyśmy jej nie wyzwolić? Zdenerwowałaby się Rumunia i Francja, ale nas to nie obchodzi. Czego potrzebujemy? Potrzebujemy jeszcze dwóch punkcików. Jednego, dwóch znowu, aby się oni zgodzili. Poczekamy. Ja poczekam. Mam czas. Mam czas, ja za każdego wyzwolonego człowieka poświęcę tą swoją minutę. Poświęcę każdą minutę, żeby tutaj uwolnić z opresji moich braci z Chorwacji. Tylko wystarczy, towarzysze, poczekać. Moje armie stoją, więc nic złego się nie dzieje. Tutaj chyba jakaś większa wojna jest, bo widzę, że tutaj inni biorą prawo przemarszu. Co ciekawe, tutaj Iran mi tutaj rozwinął swoje granice. <clears throat> Bardzo dobrze. Okej, jak to wygląda? Wy idziecie do Kataru. No to idźcie. Czy o, Chorwacja już ma niski status. Czy oni by się chcieli? Tak, oni by się chcieli poddać. O, Bułgaria już by dołączyła, no już by było nieprzyjemnie. Weźmiemy sobie od nich pieniążki. No i chyba wystarczy to wszystko. Pierwszy kraj, towarzysze, wyzwolony. <clears throat> Pierwszy kraj wyzwolony. Czy będziemy mieli jakiś problem może z Trypolitanią? Jakkolwiek to brzmi. Nie, nie, nie to, tylko to. Bułgaria, Rumunia i Francja. Więc musimy szybko, towarzysze, działać, bo ja tu widzę, iż no jak będziemy tak zwlekać, to może się zaraz okazać, że tutaj nie damy rady. Forsownego marszu chyba nie mogę włączyć z tego, co widzę. Chwila, spróbuję tutaj włączyć forsowny marsz. O, idźcie teraz. Co prawda będziemy tracić, towarzysze, jeden punkcik militarny, ale i tak chyba mamy tutaj 400 lat, czy... No 300 lat. Nie, nie 303 lata chyba, czy 30. 33 lata, właśnie, więc spokojnie, myślę, że <clears throat> do tego czasu uzbieramy sobie te punkciki. A tymczasem wybierzmy sobie, wykorzystajmy je na to, żeby tutaj oblec sobie Katar, który oczywiście jest na jakiejś wysepce. Czy moglibyśmy Trypolitanii... To jest... Nie, to jest Katar, no to okej, czemu to tak się dzieje? Czy wy już... Nie, wyjdziecie tutaj, więc stańcie, weźcie sobie forsowny marsz.
<clears throat> Oj, dobrze, znowu chrypa, standardowo na moim kanale, standardowo. Wy nie możecie, bo nie mamy tutaj statków. Trudno, przeżyjemy to. A więc jeżeli chodzi o Katar, to czy oni by mogliby być zwasalizowani i nie byłoby żadnych większych konsekwencji. Cieszy mnie to. Bardzo mnie to cieszy akurat, moi drodzy towarzysze, gdyż <clears throat> dzięki temu nie będziemy mieli akurat jakiejś dużej agresywnej ekspansji w Europie, no bo jednak tutaj będą się bardziej liczyły te tereny afrykańskie. A gdzie jest moja druga armia? Także się dopytam. Jedna armia jest tutaj, druga armia tutaj. A, co tu mamy? Dobrze, dobrze. Jedna armia widzę już prawie doszła, więc dla nas tym lepiej. O, nawet będzie pierwsza bitewka. Czy to coś oprócz tego zyskamy? Nie, nic nie zyskamy. Oprócz tego, że... Znaczy nic nie tracimy jakby, jeżeli chodzi o atak, kiedy mamy wyłączony forsowny marsz, więc mnie to cieszy. Trochę mnie irytuje to, że nie chce się Katar poddać, bo on ma armię tutaj na jakiejś wysepce w Arabii Saudyjskiej, no i to jakby nie jest zbytnio pocieszające. W ogóle mają tutaj ropę, troszkę tego mają. Dobra, tutaj mi się źle kliknęło. Czy mogę? Mógłbym. Bardzo ładnie. 500 pieniążków. No i jako wasal oczywiście, jako wasal. Proszę bardzo, pierwszy kraj, nie, już drugi kraj w tym odcineczku uwolniony, jeszcze trzeci. Okej, nie dołączyłby nikt więcej, oprócz tych trzech państewek. Kres rywalizacji tu weźmiemy, żeby sobie może... Żeby sobie tutaj towarzysze zwiększyć prestiż. Tutaj możemy uwolnić jakiś kraj, ale my tego nie potrzebujemy. Musimy odczekać jeden dzień, dobra. I towarzysze, trzeci kraj w tym odcineczku uwolniony, więc dla mnie to już jest norma, towarzysze, spełniona. No tylko właśnie, mam problem, albowiem... No i tu też mam problem, kurde, no nie, chociaż może. O, może mi się uda tu wyjść. Dobra, udało mi się wyjść. No i towarzysze, chyba, chociaż... A nie, nie, nie. Myślałem, że tutaj nasz król już będzie... Czy no król, no prezydent Potocki, że on będzie tutaj musiał ustąpić, ale z tego co widzę nie musi ustąpić, więc towarzysze zostawmy sobie, chociaż kto jeszcze jest do wyboru. Pan Tarlo, Gąsiewicki i Albert Hubert. Hubert, chyba tak. No dobra, Polski. O, towarzysze, powiem wam, że Jan Zygmunt Tarlo jest obiecujący.
Wiecie to, że myślę, że ja chociaż... No ja nie wiem, towarzysze. Tutaj 20... Nie, zostawimy sobie, towarzysze, następcę Andrzeja Dudy. Pamiętajcie, że dynastia Andrzeja Duda nadal trwa, tylko tego nie widać, ale ona wciąż trwa. Moglibyśmy sobie zmienić na monarchię, ale my to zostawimy. My to zostawimy, jesteśmy nadal republiką. Nadal, towarzysze, jesteśmy republiką. Nic się nie zmieniło. Wciąż jesteśmy wielcy. Wciąż mamy wielką Polskę. <clears throat> No ale towarzysze, z tego co tutaj mogę sobie zerknąć, no mamy bardzo dużo tutaj wyzwolonych państw i ja czuję, że chyba Węgry będą się chciały do nas przyłączyć. Ja tylko obstawiam tak, towarzysze. Z tego co widzę, to muszą być mniejsze niż 58, ok. Więc widzę, że Węgrzy już trochę tutaj troszkę już tutaj chcą się jakby wyzwolić spod mojego jarzma. Nie, nie, wróć, nie wyzwolić. Chcą się uwolnić od państw wyzwolonych, a no widzę, że no będziemy musieli, towarzysze, ciutkę poczekać. Oni to jest jednak spore państwo aktualnie, jeżeli chodzi o Węgry. No troszkę je podboostowaliśmy, no nie ma się co oszukiwać. I będziemy musieli tutaj, towarzysze, jakoś to fajnie sobie porozgrywać. <clears throat> Dobra. Dobra, dobra. Czy możemy sobie coś porobić takiego z naszą armią, żeby tutaj zwiększyć jakieś... O, w ogóle mamy 58, nawet 62 przychodu. Czy mamy jakiś większy przychód z tego powodu? Nie, nie, nie. To chyba to po prostu z naszych... no, z naszego dobrobytu. Z naszego, towarzysze, dobrobytu. Dlatego, towarzysze, jak jest dobrobyt u nas w Polsce, no i wszystko widzicie. Wiecie, o co mi chodzi. Kata, no to te dwa państewka oczywiście będą na pewno miały trochę większy Liberty Desire, czyli żądania niepodległościowe, no ale to z tego powodu, iż one zostały niedawno podbite, więc... No więc sami rozumiecie. Dobra, czy w tym wypadku w sumie, skoro mamy taki ładny przychód, to ja bym sobie, towarzysze, wywołał już drugą armię, a po to, żeby dopełnić sobie, bo tutaj wcześniej już zbudowałem sobie jedną armijkę i teraz sobie połączę ją z tą drugą, która tu jest, czy ona... To jest to za 32. To nie, tutaj gdzieś miałem taką za 16, ona jest tutaj. Dokładnie, ona jest tutaj, ja ją sobie połączę z tą armią, która się teraz tworzy, a może nawet jeszcze dorobimy sobie, towarzysze, trzecią armijkę, jeżeli nam wszystko pozwoli, ale to się zobaczy.
To się, towarzysze, wszystko zobaczy. Jak tam w ogóle nasi doradcy, jak to wygląda? Nasz doradca żyje, bo myślałem też w sumie, że to jest przez to, że nasz doradca umarł, ale skoro nie, to weźmiemy sobie jeszcze jednego. Poczekamy, aż się dowekrutuje to wszystko, żebyśmy mieli pewność, że nam starczy trochę pieniążków na to wszystko, co będziemy chcieli tutaj osiągnąć. Tutaj połączmy tę armię. Kurczę, tutaj przychód, to czy nie przychód, tylko skarb jest na poziomie 2000. Jest dla mnie satysfakcjonujący. Jak na razie przynajmniej, jak na ten etap. Nie wiem, może to dla kogoś jest mało, mnie to satysfakcjonuje osobiście. Trochę smuci mnie to, że mamy tak mało stateczków. No właśnie, mało stateczków mamy. Tutaj nic nie możemy, wszyscy są oddelegowani. No i łapówki oczywiście nam rosną. 75 to nie. Tutaj sądy jakieś. Co moglibyśmy troszkę rozbudować? Co by nam dało dużo pieniążków? W Warszawie jakbyśmy zbudowali elektrownię atomową. Atomową. Chyba tak, to jest chyba atomowa. Moglibyśmy teoretycznie to sobie poulepszać nasze zamki, towarzysze. No tak, mamy jeden słaby zamek w... Jak to się nazywa ta prowincja? Zenpil. No to... Nie wiem, towarzysze, zaraz zobaczymy. Jak to wygląda w ogóle sprawa w Trytalopolis? Tu jest kanclerz, tak? Moglibyśmy zmienić rodzaj rządów? Czy ja mam taką możliwość? Czyli na taki wolny rodzaj rządów, żeby wszystko było troszkę jasne. Wolny rodzaj rządów. Co ciekawe, Węgrzy mają tutaj trzy... O, musimy znowu im tu zmniejszyć, no właśnie. Musimy im tutaj towarzysze pozmniejszać ten Liberty Desire. On się powinien zmniejszać przez to, iż my byśmy mieli większą armię. Mamy armię na poziomie... Znaczy mamy przychód na poziomie 18. Niby mógłbym jedną armię sobie zwerbować, no ale... No to by było słabe. Znaczy to by był słaby przychód wtedy, bo bym miał przychód na poziomie 18 centów. No a towarzyszem, no nie o to mi chodzi. Ja jednak wolę mieć taki w miarę stabilny przychód i później sobie rozgraniczać te pieniążki, jeżeli faktycznie będą mi do czegoś potrzebne. Jeżeli chodzi o Austrię, no tutaj to niezbyt. No, 200 tysięcy. Co prawda mamy 118 tysięcy ludzi, no ale jednak raczej bym nie chciał tego. <clears throat> Będziemy właśnie musieli troszkę się skupić na takich państwach afrykańskich. Tutaj widzę, mamy Tunezję. Tunezja ma sojusz z Arabią Saudyjską. No to jest właśnie duży minus, <clears throat> bo Arabia Saudyjska ma dużo, właśnie, 100 tysięcy ludzi ma.
To tak samo jak ja tutaj. No musielibyśmy coś sobie powykombinować, towarzysze. Co moglibyśmy innego zaatakować? Libię. Libię moglibyśmy spróbować, ale ona ma sojusz z wieloma państwami. Egipt. Egipt ma chyba też z Arabią, z tego co widzę dokładnie. Rewolucyjny Sudan, nie, nie, nie. Portugalia. No w sumie Portugalia. Dlaczego by nie tak w sumie? No to właśnie Portugalia byłaby dobrym celem na później. No ale to jak sobie ustabilizujemy nasze wszystkie tutaj naszą sytuację wewnętrzną ogólnie. <clears throat> Jak sobie tu ogarniemy to, że te aneksje wszystkie, bo tak, na pewno będziemy musieli sobie zaneksować Węgry. Nie, nie. Wróć to, że wchodzi mi to, że ja nie mogę się odzwyczaić, że ja wiem, ja jestem wolnościowy, ale przez ten imperialistyczny żargon, który mi był wpajany, ja nie mogę się przyzwyczaić, ale chodzi mi o to, że jeżeli Węgrzy by się chcieli oczywiście przyłączyć, no to oczywiście kimże my jesteśmy, aby tutaj im to zabraniać, to przyłączanie się ich. Kurczę, tutaj Katar ma 7000 prawie w skarbcu, bardzo dużo pieniążków. I jeszcze 15 wydają na plenienie korupcji, chociaż na utrzymanie armii też ich trochę kosztuje. No ale to tak czy siak, 40 na przychód, to jest bardzo dobry wynik według mnie. Co byśmy to proszę chcieli tutaj może zbudować? Zacznijmy od tego. Moglibyśmy wybudować targ, ale on nam niewiele da, tak szczerze. Moglibyśmy tutaj za 5 sobie to zupgrade'ować. No to trochę nie ma sensu, jeżeli miałoby być samo za 5. No właśnie, przychód na poziomie 18. Moglibyśmy tutaj zwiększyć sobie przychód lokalny, ale to też nie ma sensu, no bo nie mamy niczego takiego, znaczy no to nie ma takiego efektu wow, żebyśmy musieli to boostować. Więc musimy to chyba zboostować sobie naszą kopalnię ze złotem. No generuje nam ona 40, no ale no właśnie, to kosztuje po 100 punktów ten development. To też nas nic nie satysfakcjonuje, towarzysze. To nie jest to. Więc co możemy zrobić? Możemy zrobić sobie broń nuklearną. No w sumie 10 prestiżu. A wezmę. Zawsze mi się przyda, towarzysze. <clears throat> Mogę Start Space Program, to raczej nie. Co musielibyśmy mieć do tego? 10 tysięcy, 10 tysięcy i roczny budżet na poziomie minus 50. No to nie, to raczej mnie to nie interesuje aż tak. 52 lata. No nie, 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 no. Kurczę, no znowu prestiż musimy stracić. Nie podoba mi się to, szczerze. Moglibyśmy coś rozwinąć, no ale szczerze nie mamy co za te punkty. Moglibyśmy, no w sumie tę republikę sobie wzmocnić bardziej. No, przynajmniej na 50. A to co 3 punkty idzie.
No da, niech to będzie tak, póki co. Klas społecznych u nas nie ma. Możemy no w sumie możemy szkolić armię, chyba nam to pozostaje jedyne. O, jaki ładny generał. Jan Olbracht Skarbek. Bardzo szykowne imię. Polskie, rzecz jasna polskie. Aha, widzę, że tutaj są rewolucjoniści, a jacy to są? Skorumpowany, tu, a na jaki? Oho, oho, no chciałoby się parlamentaryzm wprowadzić, no, no, no. Na pewno. Nie ma takiej możliwości, towarzysze, żeby tam jakiś parlamentaryzm. Może jakieś misje, towarzysze, moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy tutaj mieć Unię z Czechami, czy Unię, no. Tereny czeskie moglibyśmy po prostu przejąć sobie. Polski renesans, potrzebowaliśmy mieć co najmniej 25 prestiżu i koszt technologii, no taki sobie. Tutaj mielibyśmy, o, tutaj widzę fajne cele mamy na pewno. Tutaj nic nie ma, tutaj też nic nie ma, Słowacja też, tutaj Mołdawia też. Ale Węgrzy już na przykład mają coś. O, Węgrzy już mają jakieś w miarę interesujące cele. No nie wiem to, że no musimy poczekać. O, kolejny cel. Czy to jest tak, znowu broń nuklearna. No dobra, no weźmy to, no co, towarzysze. Musimy coś, towarzysze, w końcu tu zrobić. Musimy i tak czekać, aż nam się tutaj zanektują Węgry. No i wiecie co, jeżeli towarzysze będę kończył ten odcineczek, to myślę, że ja sobie przeczekam jakby jakiś czas, żeby sobie te Węgry się zanektowały pod sam koniec. Myślę, że wam odtrzymam nagrywanie, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Nie anektacja, przyłączenie dobrowolne. Jak będzie towarzysze, jak oni będą się chcieli przyłączyć dobrowolnie, no to towarzysze oczywiście wam puszczę nagrywanie. I również w międzyczasie, jak sami no, możecie wnioskować, no wywnioskować, no po prostu jak towarzysze również będę blisko przyłączenia Węgier, to też spróbuję pokazać wam, czy udało nam się jakieś poprawić relacje, czy coś w tym stylu, no bo co, towarzysze, jakby na razie nic nie ma takiego do zrobienia, musimy tylko czekać, towarzysze, aż to wszystko się porozwija, no więc sami rozumiecie, trochę to potrwa, no ale myślę, że będzie warto. Myślę tak czy siak, że koniec końców, towarzysze, będzie warto poczekać, no bo jednak fajnie to może wszystko wyjść. A jak na razie, towarzysze, dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie, bo już widzę, że już 20 minuta, więc dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnych odcineczków z naszej kochanej serii z Równej Polski. Na razie, cześć!